Witam wszystkich na moim kanale YouTube. Ja jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, dlaczego dołożyłem licznik trójfazowy do mojego układu fotowoltaicznego opartego na mikroinwerterach. Jeżeli chodzi o układ, który pracuje do tej pory, no to są to trzy mikroinwertery, jeden moduł D T U Pro S. Całość działa wyśmienicie, ale ja chcę zwiększyć jak gdyby gromadzenie informacji na temat produkcji, ile energii zostało wysłane do sieci, ile energii zostało pobrane z sieci i to wszystko umożliwi mi dołożenie licznika trójfazowego. Każdy z mikroinwerterów jest podłączony do innej fazy, dlatego ja muszę użyć licznika trójfazowego. Jeżeli miałbym podłączone dwa mikroinwertery do jednej fazy, ponieważ na jednej fazie nie można przekroczyć mocy paneli trzy przecinek sześćdziesiąt osiem kilowatopika, no to wtedy mógłbym użyć licznika jednofazowego. Jeżeli chodzi o licznik trójfazowy, no to jest to wersja z przekładnikami, czyli takimi specjalnymi elementami, które zapinamy na przewód i wtedy indukcyjnie licznik wie, ile prądu przepłynęło i w którym kierunku. Jeżeli chodzi o ten licznik, no to można go założyć w kilku miejscach. Ja założę go zaraz przed licznikiem, który dostarcza operator sieci elektroenergetycznej. Chodzi o to, żebym mierzył, ile energii wychodzi przez licznik do sieci. W moim przypadku jest to pozycja B. Jeżeli umieściłbym licznik w pozycji A, no to zliczałby on energię, którą skonsumował dom. Mikroinwertery raportują, jaka była produkcja do D T U Pro S i D T U Pro S jest w stanie skalkulować, ile poszło do sieci, ponieważ te dane ma z licznika, a różnica, która wynika między produkcją a wysłaną energią do sieci, no to jest energia, która została zużyta przez dom. Jeżeli chcecie bardziej szczegółowe informacje na temat, jak podłączyć ten licznik, no to film dedykowany z montażu znajdziecie w opisie mojego filmu. Jeżeli chodzi o mnie, no to przełożyłem sobie moduł D T U Pro S bliżej rozdzielnicy. Chodzi o to, żeby przewody były jak najkrótsze między D T U Pro S a licznikiem i też bardzo jest ważne, żeby te przewody między przekładnikiem a licznikiem też były nie dłuższe niż te, które producent dostarczył. Tak jak widzicie, długość tych przewodów też nie jest zbyt krótka, czyli można powiedzieć, że w większości sytuacji nie trzeba będzie nic kombinować z tymi przewodami. Jeżeli chodzi o montaż takiego licznika, no to musi to zrobić osoba z odpowiednimi uprawnieniami, ponieważ tutaj już jest rozbierana główna rozdzielnica, gdzie trzeba te przekładniki zamontować w odpowiednim kierunku i na odpowiedniej fazie. Tutaj każdy przekładnik musi być założony na tej samej fazie, która jest podłączona u góry, ponieważ jeżeli chodzi o przepływ prądu i jego natężenie, no to mierzy przekładnik. Natomiast pozostałe parametry jak napięcie, no to mierzy już licznik bezpośrednio podłączonego przewodu do górnej jego części.
Czyli od góry podłączamy fazy. Jeżeli chodzi o te przekładniki, to muszą być podłączone na tych samych fazach, które są podłączone u góry. Czyli jak mamy przewód brązowy, no to musimy ustalić tą samą fazę i założyć na ten przewód przekładnik. Po podłączeniu wszystkich przekładników na odpowiednim miejscu trzeba podłączyć licznik z D T U Pro S. Jeżeli chodzi o to podłączenie, no to są dwa przewody i tutaj trzeba podłączyć zgodnie z instrukcją. Jeżeli chodzi o przewód, jaki ja użyłem, no to jest podwójny przewód zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra kwadrat. Żeby licznik został zaimplementowany do D T U, trzeba w ustawieniach, w zarządzanie eksportem wybrać rodzaj sieci, w jakiej będziemy podłączać ten licznik i wskazać miejsce, gdzie ten licznik się znajduje. Bardzo ważna sprawa, żeby przed montażem zapisać sobie numer tego licznika i wpisać go w miejscu, w którym są zamontowane przekładniki. Mając już ten licznik podłączony, możemy ograniczyć eksport do sieci. Często jest to potrzebne, jeżeli instalacja nie jest zgłoszona do sieci, a nie chcemy wysyłać, ponieważ licznik zliczy nam to jako energię pobraną. A jeżeli ograniczymy eksport, no to mikroinwertery będą produkowały tylko tyle energii, ile jesteśmy w stanie skonsumować w domu. Nie wyślą nic przez licznik do sieci. Jeżeli chodzi o ikonę produkcji, no to do tej pory przed założeniem licznika pokazywała ona tylko, ile panele produkują energii, ale nie miałem informacji, gdzie ta energia jest przesyłana, czy do sieci, czy jest konsumowana w domu. Po dodaniu licznika przegląd instalacji wygląda już inaczej. Mamy panele, mamy sieć i mamy dom. I w zależności od tego, w którą stronę poruszają się kropki, no to mamy, czy pobieramy energię z sieci, czy oddajemy do sieci, czy korzystamy tylko z paneli fotowoltaicznych. Jeżeli chodzi o wykres i dane historyczne, no to mamy do dyspozycji trzy wykresy. Jest to produkcja, konsumpcja i ile zostało pobrane i wysłane do sieci. Wysłane do sieci w tym przypadku jest ujemne, pobrane z sieci dodatnie. Tak jak widzicie na tym wykresie produkcji dziennej w miesiącu, no to licznik został zamontowany trzydziestego czerwca i już tutaj w tym miejscu mamy trzy jak gdyby słupki, czyli produkcja, konsumpcja i zużycie własne. No i przy pomocy właśnie tego wykresu, wprowadzając jakieś nawyki, że na przykład korzystamy z pralki, zmywarki czy suszarki w słońcu, dają jakiś efekt. Możemy to sprawdzić na wykresie. Do tej pory no to wiedziałem, że jest to dobre, ale nie mogłem określić, jak duża jest autokonsumpcja. Jeżeli chodzi o te dwa piki poboru energii w dniu dwunastego lipca, no to zostały tu właśnie włączone urządzenia, które są jak gdyby poza off-gridem. No i wtedy tutaj na tym wykresie ładnie zostało pokazane, że dwa urządzenia w tym dniu zostały właśnie uruchomione i pobrały po prostu energię z sieci. Była to godzina ósma, i szesnasta. Jeżeli macie jakieś pytanie odnośnie tego licznika i jak ten system działa, no to proszę zadajcie pytanie w komentarzach. Ja zapraszam Was na film, jakie części użyję do rozbudowy tej instalacji fotowoltaicznej. Cześć!